Siema, ja jestem Tomek i dzisiaj, tak w ogóle, sorry, że nie było tak długo odcinków, ale wakacje. Kurna. Teraz u babci, ale chcę powiedzieć, kró- krótki odcinek po prostu chciałem nagrać. Gdzie jest kaseta? W ogóle ten gli-, te glicze takie, które przez okno nic nie widać. I tak, Dude Theft Wars. Już ostat-, o, o, ostatniego grudnia. osiemnastego grudnia. Y, kurna. To mnie to wkurzy. Co jest dwadzieścia F P S-ów? Przecież miałem pięćdziesiąt. Y, chciałem wam powiedzieć, gdzie jest ta kaseta. I osiemnastego grudnia, bo ostatnia aktualizacja świąteczna i będzie jakiś mega update, w którym dodadzą lepsze miasto, wszystkie bugi poprawią, które do teraz były. W ogóle jak słyszycie tą syrenę, to sorry. U mnie u babci coś tam wyje. Chodzi w mieście, takim miasteczku. Dobra, więc już przejdźmy do odcinka. Jedna kaseta powinna się znajdować w tym miejscu. W tym miejscu to jest taki dom, ten obok na-, nas-, naszego sąsiada. Patrzcie, tutaj jest taki dom. W ogóle dodadzą misję przebieranie się online. To jest właśnie tu. Gdzie to jest? Tu. I zobaczymy. Kurno, ej. Jak widzicie, znaczy na pewno widzicie te lagi, to sorry bardzo. Co to jest? To jest trampolina, czy co to jest? To jest basen zamrożony. No patrzcie, kasetka. Jezu, to bateria rozładowana na tej nagry-, nagrywarce mnie wkurza. Normalnie co dziesięć sekund będzie to się pojawiało, ale to jakiś szybki odcinek będzie. Tylko sorry za te lagi, nie wiem co się dzieje. Przez te, te wyskakiwanie tego gówna. Dobra.
Merry Christmas.
To jest Hey Taxi. To powinien być cheat. Hey Taxi. Hey Taxi. Hey Taxi. Uuu, hu, hu. Po co mi to woda? Mam lepsze auto. No dobra. Więc jeśli wam pomogłem w tej kasecie, chociaż nikt nie gra, yy, to zostawcie suba i lajka. I w roku szkolnym będzie, będzie więcej odcinków i więcej, no, lepszych. Więc subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia i na